Moi drodzy, właśnie dostaliśmy nowy zwiastun Assassin's Creed Shadows na Xbox Showcase dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do jego omówienia. A mamy tutaj oczywiście trochę gameplayu, ale również niestety trochę cinematików. No i tak też się prezentuje ten zwiastun. Pierwsze moje wrażenia dotyczące tego pokazu były takie. Słaba grafika, no a po drugie bardzo ciekawy, dynamiczny, efektowny parkour, no i również sama walka, ale przejdźmy już do szczegółowego omówienia. Tak więc pierwsze ujęcie, moi drodzy, wygląda ono przepięknie, no i mamy tutaj oczywiście pokaz tego zróżnicowania terenu. Dodatkowo sama scena prezentuje się niesamowicie, ta lokacja tutaj do góry również z tego względu, że no, jak widzimy, te korzenie, te, e, kwitnące wiśnie, no coś, coś, coś pięknego. Ogólnie przez cały ten zwiastun zmieniają nam się różne pory roku, dlatego też warto czasami zwrócić uwagę na niektóre elementy, które zmieniają swoje, czy tam oszronienie, czy też deszcz pada, czy słońce świeci, tak więc, e, jest w takim klimacie zrobiony ten cały zwiastun. Dalej właśnie mamy zimę, co ciekawe, tutaj mamy, mm, przeciwnika, gościa jakiegoś, e, kamuflażu, bym powiedział. W sumie bardziej to jest prawdopodobnie jest on pobrudzony od tej zimy, niż jeżeli jest to kamuflaż. Ogólnie cały ten zamek, ta lokacja bardzo ciekawie wygląda. Dalej mamy kolejną porę roku, oczywiście, nie wiem, jakąś wiosnę czy coś, no jak jeżeli kwitnie wiśnia, no to prawdopodobnie jest to wiosna. Jest to klasyczne ujęcie takiej rzeki, mostu, które jest w każdym Assassin's Creed. Wiecie, no są te łodzie tutaj na tej rzece, są ludzie przechadzający się, no wygląda to naprawdę ciekawie. Kolejne ujęcie, no to jest to takie typowe ujęcie, w którym kończy się intro gry, czy też zaczynamy jakąś już główną rozgrywkę, tak jak w Valhalli wypływaliśmy w morze, tak tutaj mam wrażenie, że wydostajemy się w tym momencie z prowincji Iga po ukończeniu, e, tutorialu, czy też, e, właśnie tego intra, no i zaraz pokaże nam się tutaj Assassin's Creed Shadows. Ogólnie rzecz biorąc, strasznie zalesione są te, mm, tutaj powierzchnie, zresztą zobaczycie też to w późniejszym etapie zwiastuna i jestem ciekawy, e, bo chwalili się tym właśnie deweloperzy, że udało im się to fajnie odwzorować. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać w samym gameplayu. Kolejne ujęcie pokazuje nam tutaj uciekających jakichś łuczników na koniach, e, z jakiejś spalonej ziemi. Jestem ciekawy, kiedy to nastąpi. Czy jest to właśnie na przykład zakończenie najazdu na prowincję Iga, w wyniku którego prawie wszyscy z rodziny naszej Naoe zginęli, czy jest to jakiś inny flashback, gdyż właśnie to na takie flashbacki wygląda. Tutaj mamy kilku przeciwników, takich wydaje mi się, że dosyć podstawowych, wszyscy wyposażeni w katany. Tutaj mamy ujęcie już na jakiegoś cięższego gościa i jest to gość z klanu Ody Nobunagi, bo tutaj widać to na sztandarach, który posiada Kanabo, o którym już wcześniej mówiliśmy. My również jako Yasuke będziemy mogli być w niego wyposażeni.
No i tutaj kolejne takie ujęcie z jakichś flashbacków na gościa, strażnika patrzącego na ciała. Kolejne ujęcie przedstawia nam Naoe szykującą się do jakiejś infiltracji, do wejścia na teren, do skradania. W sumie do infiltracji może nie, no bo płoną te dachy, ale rzuca się bardzo mocno w oczy te wszystkie światła, nie? Trzeba na nie zwrócić uwagę z tego względu, że oczywiście będziemy mogli je niszczyć, które będą taktycznym naszym atutem, żeby po prostu dostać się do jakiejś lokacji. Kolejne ujęcie przedstawia nam strażnika z włócznią Yari. Tu widać po nim, bo, po niej, bo ma te boczne takie sztylety. I właśnie tutaj też rzuca się bardzo mocno moment rozgrywki, no w sensie, że jest to noc, no i dodatkowo właśnie te lampy, czy możliwe źródła światła do zniszczenia, które będą działać na naszą korzyść. Kolejno mamy strażników, którzy przechodzą przez most. Są to zwykli strażnicy, czy też może jacyś osadnicy wyposażeni po prostu w katany. Tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, poza tym, że jest taka dosyć ciężka pogoda deszczowa. Teraz zaczynamy etap skradankowy. Mamy tutaj już właśnie gościa z naginatą, czyli z tym, z tą włócznią z mieczem przymocowanym na końcu. Ja to tak nazywam. Co prawda, no pewnie mnie ktoś poprawi. I teraz mamy etap skradankowy. Naoe się tu skrada przez te krzaki. Taki klasyczny etap. No i tutaj dokonujemy tych skrytobójstw. Ci wszyscy strażnicy są wyposażeni właśnie w te naginaty, te włócznie. Przechodzimy teraz już do najazdu, do infiltracji. Do najazdu, co ja tu mówię? Do infiltracji campsite'u, czy jakiegoś miejsca strzeżonego. No i tutaj mamy ten pierwszy piękny feature, czyli wjazd na lince z hakiem do campsite'u. Proszę bardzo, i ten tutaj dynamiczny, efektowny parkour, czyli salto do tyłu. Zobaczmy sobie to jeszcze raz. Piękna sprawa, piękna tutaj no, przewrotka. Teraz mamy rzut oczywiście na strażnika z naginatą, w tle biegnąca Naoe po dachu. No i tutaj oczywiście cały czas te światła są widoczne, które możemy wyeliminować, te źródła światła. No i tutaj salto do przodu, efektowne zejście, dynamiczne, no i przykuc na samym końcu, amortyzujący uderzenie o ziemię. Teraz mamy właśnie rzut na Naoe, która się skrada. Mamy widoczne, że posiada miecz, no i to wyposażenie jest ogólnie takie, jak widzieliśmy na poprzednich już grafikach, które wcześniej dostaliśmy. Tutaj wygląda za swoim celem, jak to było już w poprzednich częściach. Teraz mamy jakiś flashback, w którym dostaje ukryte ostrze, no i sprawdza po prostu, jak ono działa. I bardzo ciekawe jest to ujęcie, szczególnie te, zwróćcie uwagę na te włosy, jak one tutaj wyglądają i ta, tą fizykę. Naprawdę, naprawdę bardzo fajnie, ale wydaje mi się, że to jest niestety cinematic w tym momencie, no bo za dobrze to wygląda. Jak wspomniałem, sama grafika gameplayu nie przekonuje mnie co do po prostu swojej jakości. Warto też wspomnieć o tym, że tutaj te elementy tego parkouru, które widzieliśmy, salta, które tutaj Naoe robiła, Bardzo podobnie wyglądają do tych, które widzieliśmy na zwiastunie z Assassin's Creed Jade, czyli tej mobilki, która ma się dziać w Chinach w dwieście piętnastym roku przed naszą erą, jeżeli dobrze pamiętam. I śmiem twierdzić, że jest to na potrzeby tamtej gry, czy też na potrzeby tej gry zrobione, ale również i tam to występuje. Tutaj jeszcze co do tej sceny otrzymania tego mm, ukrytego ostrza, czy coś w tym rodzaju, tak mi się wydaje, że właśnie to jest taka scena, to tu zwróćcie uwagę na palce Naoe, ona posiada te nakładki takie, co zazwyczaj posiadają łucznicy do trzymania czy też podawania strzału. O, i tutaj w tym ujęciu również to widać. Ciekawy jestem, czy Naoe będzie mogła używać e, łuku, bo jak na razie mieliśmy powiedziane, że tylko Yasuke, ale zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. No i przechodzimy do eliminacji z ukrytego ostrza i to jest w biegu po prostu bez zatrzymywania. E, bardzo dobrze, że mamy takie elementy. Dosyć krwawo to tu wygląda, ale ładna przewrotka. No i Naoe biegnie dalej do eliminacji kolejnego celu. No i tu już w ogóle mam całkowicie dynamiczną, dynamiczną eliminację. Piękny skok, eliminacja ukrytym ostrzem i tutaj robimy rola jeszcze, czyli ten fikołek do przodu amortyzujący nasz upadek wraz z tym ciałem. Tutaj e, warto zauważyć, że w tle mamy ten zamek, który właśnie było widać już wcześniej. W sumie to nie wcześniej, tylko zaraz będziemy mieli tutaj skok wiary z niego. O, może w ten sposób. Tutaj również w tym ujęciu widzimy te nakładki na palce u Naoe. Wydaje mi się, że to jest potwierdzeniem tego, że będziemy mogli strzelać z łuku, ale jeżeli nie, to dajcie mi znać, poprawcie mnie, wyprowadźcie mnie z błędu. No i w tym momencie również chciałbym Was zaprosić na stream, który będzie dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści na YouTube i na Twitchu, gdyż będziecie mogli na przykład na Twitchu zgarnąć drop i różne elementy ekwipunku, które znajdziecie na moim Twitchu chociażby, ale też na profilach Ubisoftu. Tak więc zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału ze mną. No i oczywiście dajcie znać, co Wy sądzicie, jakie są Wasze wrażenia po obejrzeniu tego nowego zwiastuna, no bo to jest oczywiście dla mnie bardzo istotne, jak Wy to odebraliście. A my przejdźmy sobie dalej do omówienia. Tutaj kolejne ujęcie, mamy piękny zachód słońca, no i właśnie jesteśmy na szczycie tego budynku, o którym mówiłem przed chwilą. No i tutaj oczywiście dokonujemy klasycznego skoku wiary, ale zanim, no to cofnijmy się jeszcze, bo zwróćcie uwagę tutaj. Mamy y, takiego ptasiora, co lata po prawej stronie, a mieliśmy go nie mieć, y, żadnego tego naszego drona ptaszego. Y, I ciekawe jest, czy to jest po prostu kwestia tego, że ten ptak się znajduje tutaj ze względu na, na to, że jest to punkt do skoku wiary, czy raczej może to jest jakiś teaser czegoś, o czym wcześniej nie wspomnieli, no bo raczej mamy go nie mieć. Dodatkowo również chciałem, żeby zwrócić uwagę na te elementy, które widać w oddali. Tam wydaje mi się, że są to statki i dodatkowo tutaj po lewej stronie również. No tu jest na pewno jakaś łódka, a tam nie jestem tego pewny, czy to, to jest jakaś wyspa, czy to jest jakiś statek, ale bym stawiał, że jest to statek. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie.
Bo tego jeszcze nie mieliśmy nigdzie zatizowanego, ani żadnych informacji do, co do walki na jakiejś wodzie. Może w ten sposób, bo raczej to jest jezioro, a nie morze. No i tutaj już mamy skok wiary. Przepiękny. Elegancko, naprawdę dobrze się to wszystko tutaj e, przedstawia, muszę przyznać. Cofnijmy sobie jeszcze troszkę i tutaj oczywiście w oddali mamy pokazaną wieżę strażniczą, no a tak ogólnie to chyba nic takiego, co by nam zwróciło uwagę, poza tym, że tu mamy rusztowanie jeszcze. Może to mieć wpływ na po prostu jakąś eksplorację, ale to jest chyba standardowo, że zawsze w tych grach mamy takie elementy. No i dobra, dalej tutaj przechodzimy takim cięciem do lokacji, w której mamy taki obóz. Jest on spalony, nie wiem, czy czasem to nie jest obóz jakichś bandytów, bo mamy ten budynek taki cały zniszczony, tak jakby był on wcześniej ograbiony. I tu mnie zastanawia kwestia tego, czy jest, jest to po prostu element taki do zinfiltrowania, do, do eksploracji przez nas, no bo ewidentnie mamy tu i drabinę, i jakąś linę doprowadzoną, po której na pewno możemy się tam dostać, ale bardziej by mnie interesowało, czy czasem z tym nie będą związane jakieś zagadki logiczne. Bardzo bym sobie tego życzył, takie zagadki środowiskowe, no ale no nie wiem, nie wiem. No i dobrze, no właśnie tutaj widzimy całą to taką, taką jakby ścieżkę, gdzie możemy się wspinać, nie? Na tym budynku. No i dobra, tutaj przechodzimy, tu mamy taki szybki przelot przez y, tą lokację, którą widzieliśmy wcześniej, tak mi się wydaje, tą nad rzeką, ten mostek taki, e, ale tutaj niestety nie ma żadnej ostrości. No i dalej trafiamy do Yasuke, który wyjeżdża z bara przez Shoji Doors, czyli te takie papierowe drzwi rozsuwane japońskie. To zresztą już wam mówiłem w poprzednich materiałach, że taką umiejętność będzie on posiadał, że będzie mógł nie tylko w sumie przez te drzwi, ale przez również i te ciężkie, takie zbrojone wyjeżdżać. No i tutaj wyjeżdża i okazuje się, że mamy zimę. Proszę bardzo. No i masa przeciwników różnego rodzaju czeka na niego. Co ciekawe, mamy tutaj tak do czynienia z przeciwnikami, którzy są wyposażeni we włócznie Yari, w ciężkiego przeciwnika z Kanabo, no i jeszcze w innych przeciwników, w sumie w dwóch nawet przeciwników z Kanabo, no ale również i w przeciwników po prostu z katanami. Wszystko w ładnej scenerii śnieżnej i tutaj gdzieś mieliśmy nawet zbliżenie na to, że te elementy są ośnieżone naszej zbroi, ale zwróciłem uwagę na to, że niestety przeciwników nie było zbroi pobrudzonej śniegiem, czy po prostu, wiecie, w tej skąpanej w tej bieli. Dobra, my tutaj wyciągamy, no i wjeżdżamy i jest rozbrojenie przeciwnika. Niszczymy mu tutaj tą broń, wytrącamy z ręki, no i proszę bardzo. I tutaj następuje eliminacja przeciwnika, dość krwawa, musicie przyznać. I co ciekawe, no tutaj jest łucznik z tyłu, zaraz za nim, proszę bardzo.
Nowy typ przeciwnika, bo jeszcze o takim nie mówiliśmy. Może nie w kwestii całej serii, ale po prostu tutaj na gameplayu, bo jeszcze takiego nie widzieliśmy. Tutaj mamy to ujęcie bardzo podobne do tego, jak było to na C G I trailerze, z tego względu, że no, mieliśmy takie dźwignięcie przeciwnika przebitego kataną do góry. W sumie ciekawe jest to, że zostają ślady krwi też na ziemi. Na to jeszcze nie zwróciłem uwagi. Na nasz Yasuke w ogóle to tu w sandałach popyla sobie w zimę, no ale wiecie jak to jest. Tutaj mamy ciekawe ujęcie, z tego względu jest to kolejne już, bo mamy Yasuke wyposażone, wyposażonego w naginatę, no a my tu dokonujemy uderzenia główką w przeciwnika, po czym następuje po prostu ogłuszenie. Z tyłu mamy ciężkiego przeciwnika z Kanabo, no a dalej mamy po prostu łucznika. No i tutaj mamy też również kolejne ujęcie innej pory roku, no bo mieliśmy zimę, mieliśmy już tą wiosnę, gdzie kwitły te kwiaty wiśni, no i mamy kolejne, wydaje mi się, że to jakieś lato czy jesień może być, bo te owoce tu spadły, więc dają nam takiego hinta, takie mrugnięcie okiem po prostu deweloperzy, że to jest właśnie już inna pora roku. No a dodatkowo mamy tutaj różnych przeciwników. E, widzimy tutaj jakiegoś przeciwnika z rogami. Wydaje mi się, że może on być trochę cięższy od tego tutaj z przodu, który jest podstawowym, z kataną. No a z tyłu wydaje mi się, że ten mi przypomina w ogóle gościa takiego najemnika, który po prostu gdy nam poziom złej reputacji skoczy do maksa, no to on zaczyna nas gonić. Taki bardzo podobny w tej masce zamaskowany był w Mirażu, no ale również może to być przeciwnik, który po prostu jest bardzo szybki i dynamiczny, bo takie rzeczy, tacy przeciwnicy też byli na pewno w Valhalli, nie pamiętam czy w Mirażu były, byli tacy. Tutaj mamy w ogóle mm, pokazanie umiejętności tego uderzenia, stąpnięcia takiego mocnego i co możecie zauważyć, że tutaj fala uderzeniowa się rozchodzi po ziemi po prostu, nie? No i przechodzimy teraz płynnie do ujęcia, w którym to następuje prawdopodobnie nadanie statusu samuraja dla Yasuke. Z tego względu tak twierdzę, bo widzimy tutaj z przodu, że leży ten hełm, który Yasuke później cały czas używa. No dodatkowo Oda Nobunaga siedzi przed nami. No i jakieś dwie prawdopodobnie bardzo istotne postacie ze względu yy, z perspektywy historii, no ale to się dopiero okaże w przyszłości. Ewentualnie jutro, bo na Ubisoft Forward mamy dostać cały taki gameplay niecięty, trzynastominutowy. No i jutro oczywiście zapraszam na live'a na godzinę dwudziestą trzydzieści, bo będziemy sobie na bieżąco tam oglądać ten cały pokaz Ubisoft Forward. Teraz kolejne ujęcie mamy, no naprawdę ta scena wygląda mega dobrze, wydaje mi się, że to jest raczej cinematica, no i przedstawia ona nam tutaj trening naszego Yasuke. Boże, te wiśnie kwitnące, naprawdę mega to wygląda. Tutaj widać, że liście już rzucają, czyli jest to trochę późniejsza wiosna. No i teraz mamy tutaj cały trening pokazany, jak to wygląda. Proszę bardzo.
Pyk, pyk. I naprawdę dobrze to wygląda. My tutaj przeciwko jakiemuś ciężkiemu przeciwnikowi z Kanabo e, próbujemy go natłuc i nauczyć się prawdopodobnie jakichś uników. No a ogólnie rzecz biorąc jestem ciekawy, czy ta, ta miejscówka, czy to jest nasze dojo, które będzie znajdować się w naszej kryjówce, którą to mamy rozbudowywać, więc nie zdziwiłbym się, gdyby to w ogóle ta cała miejscówka to był nasz jakiś zamek czy coś w tym rodzaju. Byłoby naprawdę wybornie, elegancko to wygląda. Lokacja tak samo jest super, super piękna, nie? Dobra, no i tutaj przechodzimy do ataku super krwawego. Tu widzimy, jak ta krew po prostu cieknie. Znajdujemy się w ogóle w jakiejś wiosce i to ujęcie to w ogóle... No dobra, jest to gameplay, tak mi się wydaje, bo ta, ta krew jest super, super niskiej rozdzielczości. Dodatkowo tutaj widzimy też elementy zbroi, które się rozlatują dookoła podczas sprowadzenia do ziemi tego przeciwnika i prawdopodobnie tutaj właśnie następuje dekapitacja. A to z tego względu tak twierdzę, no bo pokazali nam, jak odlatują kruki, a nie pokazali samej dekapitacji. Tutaj mamy jakąś kapliczkę, w której Naoe kuca i po prostu jakimś oddaje cześć, no i wydaje mi się, że może być to związane z jakimiś umiejętnościami, że dostaliśmy nowy jakiś punkt umiejętności, może w ten sposób teraz będziemy dostawać je, ale to się okaże oczywiście. Yasuke tutaj robi jakieś malowidło, w sensie no jakiś pergamin z jakimś listem pisze. No a teraz mamy już ujęcie przepiękne, takie nawiązanie w ogóle mi od razu do głowy przyszło z Dzikim Zachodem, jak wiecie, albo wjeżdżają kowboje do miasta, albo jak wychodzą już po zakończonej bitce, wiecie, wyjaśnieni wszyscy i tak dalej i oni ruszają w dalszą podróż. Dokładnie taki vibe czuję i naprawdę to, to robi, robi wrażenie, robi wrażenie. No i teraz mamy pokazaną głęboką jesień, liście lecą, mocny deszcz pada, trawy się bujają, a my, a my ciśniemy przez jakieś tereny zalewowe, no bo jak widzicie z tyłu tam jakaś woda cieknie. No a my tutaj mam, mieliśmy pokaz najpierw Naoe, a później Yasuke jazdy na koniu. No a tutaj mamy pokaz destrukcji otoczenia, no i kolejnej umiejętności, czyli kopnięcia przez Yasuke tego ciężkiego przeciwnika, który to zniszczył ten cały regał. No tutaj w sumie nic to nie jest nadzwyczajnego, prawdę powiedziawszy, że niszczy się ten regał, no bo takie rzeczy mieliśmy już nawet w Assassin's Creed jeden albo w dwójce. Chyba w dwójce, że mogliśmy wrzucić w stragan złapanego przeciwnika po prostu, no i ten cały stragan się przewracał. Tutaj to robi największe wrażenie na mnie, że ta mm, Kusarigama tnie po prostu te bambusy dookoła, dodatkowo również odganiając naszych przeciwników, którzy są ranieni przez ten łańcuch z tym odważnikiem. No i zobaczcie w ogóle, jak tu jest gęsto zabudowany ten las. Jestem ciekawy, na, w jakim stopniu to będzie e, często spotykane, ta, taka lokacja, w której będziemy mogli ciąć te bambusy. Ale by było mega, gdybyśmy mogli takiego bambusa podnieść i nim walczyć. Uuu. Dobra, bez przesady. Teraz tutaj o, widzimy ten cały las dookoła. Elegancko to wygląda. Kusarigama zawinięta, ten, ten łańcuch z odważnikiem wokół szyi, przeciwnik rozbrojony. No i dokonujemy eliminacji. No i tutaj przejście. Boże, ta scena i te kolory tutaj. No, zobaczmy to jeszcze raz. Mega, mega. No ale zobaczcie, te kwitnące wiśnie, ten kolor tej sadzawki, no ten całe otoczenie. Mega to dobrze wygląda. No a my mamy prawdopodobnie tutaj pokazaną kolejną umiejętność, czyli odepchnięcie, czy też wyskok z pleców przeciwnika. No i z kusarigamą w ręce, czyli ten nasz sierp z łańcuchem. No pięknie, pięknie, pięknie. Jezu, to jest normalnie ujęcie na tapetę, nie? Tylko no oczywiście można by było na O E wywalić stąd i taka piękna, wymuskana tapeta. Dobra, no i tutaj mamy jeszcze ujęcie, jak Yasuke kasuje jakiegoś gościa na pustkowiu. Tutaj przechodzimy teraz do rzucenia e, kunai w źródło światła, czyli w tą lampę, które powoduje mm, zwrócenie uwagi oczywiście przeciwnika, strażnika. No i tu w zwolnieniu nawet możemy zobaczyć, on się obraca tutaj za tym. No i mamy kolejne ujęcie, w którym widzimy, jak Naoe i Yasuke przygotowują się do ataku na zamek. Naoe też atakuje przeciwnika, który to został ewidentnie rozproszony w poprzednim jakimś ujęciu, którego nie widzieliśmy, no bo jest on obrócony do tyłu, czyli hałas coś tam wywołało, no i my wjeżdżamy, możemy dokonać umiejętności rozbrojenia i e, takiej w sumie może nie rozbrojenia, tylko takiej krwawej eliminacji z saltem do tyłu i wyrzutem tego przeciwnika e, do przodu. No naprawdę super to wygląda. No i dodatkowo w tej kolorystyce pozbawionej wszystkich kolorów poza czerwonym, naprawdę <laughs> wygląda to niesamowicie, naprawdę przyznajcie, nie? No i moi drodzy, Coming November piętnaście, czyli <laughs> Coming November piętnaście, czyli piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego premiera gry. No i dodatkowo mamy właśnie to info, że cały gameplay, odcinek gameplayu uzyskamy jutro. W sumie jutro z mojej perspektywy, kiedy to nagrywam, ale dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej, a dokładnie zapraszam na live'a dwudziesta trzydzieści na YouTubie i na Twitchu. Na Twitchu dodatkowo będzie drop. No a ja w tym momencie zapraszam Was do podzielenia się swoimi wrażeniami na temat tego zwiastuna. No i zapraszam do innych materiałów, w którym, w którym porusz-, w których poruszaliśmy masę nowych informacji oficjalnie potwierdzonych a propos Assassin's Creed Shadows. No ale i również dziękuję wszystkim moim wspierającym. E, tutaj widzicie teraz ich na ekranie. No i widzimy się na live'ie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.